Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj taki wypad nieplanowany, można powiedzieć, nad wodę z magnesem. Przyszedłem zobaczyć na nową miejscówkę, co tu można wyłowić. Już pierwsze rzuty za mną, żeby sprawdzić, czy w ogóle jest sens cokolwiek tutaj nagrywać. Także zobaczcie, co udało mi się wydobyć przez ostatnie dwa rzuty.
A więc tak, dwa rzuty i wyszło całkiem tego sporo.
Jakiś pręcik zbrojeniowy, grubszy drut, no i jakieś pierdółki. Tak się miejscówka prezentuje. Rzucam tutaj przy tamie. Magnes jest już w wodzie. A ja, nie przedłużając, zabieram się za połów. Dobra, magnes mam już pod nogami. Zobaczymy, czy uda się coś wyciągnąć. Coś chyba tam siedzi. Co tu teraz? Aha, no te druciki. Chyba jakieś ogrodzenie czy coś, jakaś siatka. Zobaczcie, tak to wygląda. Pełno tych skrawków jest na dnie. Na razie drobizna. No tutaj jest coś fajnego, ale się zsuwa. Standard. Przydałby się magnes ten walcowy, ale tak czy siak coś wyszło. Co tu teraz mam? Grubszy elemencik w panierce. Obstukamy. Trochę się rozwala. I drobnica. Kupa tej siatki wychodzi. O, tu ładnie widać, że jest to siatka. Teraz wyszedł kolejny zlepek. Coś mam pod nogami dosyć ciężkiego. Teraz myślałem, że to wyjmę, ale niestety się nie udało. A więc tak, kolejna rurka w panierce. Jak ją obstukam, o właśnie, elegancko panierka odchodzi. Także do wiadra. No i pełno jakichś drobiazgów, ścinków tej siatki. Teraz poluję na to, co jest pod nogami, bo jest tutaj jakieś fajne przyłapanko. Troszeczkę je podnoszę do góry, ale już ze trzy razy mi się obsunęło. O właśnie, widać to po linie. A trochę waży. Także zobaczę, czy się uda.
Powolutku. Powolutku, powolutku. Spróbuję bardziej pionowo. O, co to? O szlak. O szlak. Ile siatki. Fu. To już wiem, co mi tak przyłapywało <laughs> i odpuszczało. Przez te oczka po prostu magnes nie mógł odpowiednio tego złapać, no ale zobaczcie, ile tego jest. Znowu z tego samego miejsca. Czy kolejny fragment siatki? Teraz jak no. Pręt z kolejnym fragmentem siatki. Pręcik sobie odłożymy tu, a siatkę na kopę. Zobaczcie, ile tego jest. No. A tutaj jeszcze ten pręt, który wyszedł z poprzednią siatką. Teraz coś mamy przy brzegu. O. Proszę bardzo. Wychodzą kotlety. Naruszyłem dno z tym całym mułem, z tym wszystkim. I już coś wychodzi. Proszę bardzo. I cyk. Teraz tak to wygląda. Kapsel. Nawet jakaś folia. Skrawek grubszego materiału. No i siatka. Odłożymy to sobie na bok, później pozbieram. Już coś przyłapało i odpuściło. <laughs> Ja pierdzielę, zawsze gdy włączę kamerę. Ale czekaj, czekaj, może coś jednak idzie. Chyba coś jest. Mamy dalej siatka. No i te pręty zbrojeniowe. Spoko miejscowa, powiem wam. Przyszedłem tutaj po prostu sprawdzić, co tu się dzieje, czy w ogóle jest sens rzucać. No i zobaczcie, jest sens. Hopsa. Siatka na bok. Pręcik do obstukania. Panierki. No, tak się to prezentuje. I do wiaderka.
Teraz mam coś tam dalej. Coś tutaj siedzi.
Teraz zobaczę, co. Zsunęło się. Dalej wychodzą skrawki siatki. Patrzcie to. <laughs> Jaka laga. <laughs> Tak się to prezentuje. No. To, co przyłapało, <laughs> ma ponad 2,5 metra. Gabarycik. Później tą siatkę będę musiał sobie odłożyć gdzieś na bok i wrócę po to jutro albo pojutrze, jak kalfas po prostu przywiozę, bo nie przygotowałem się na takie wielkie gabaryty. No i to zabiorę, nie? Dzisiaj ograniczam się tylko do tego, zabieram od razu to, co w wiaderku. No ale zobaczcie, miejscówka ma potencjał. Fajny krajobraz. Szumi woda, pokażę wam, jak z tej strony to wygląda. Fajne też graffiti. Jedna, druga strona. Taka sielanka tutaj, wiecie, zero ludzi. No i tutaj taki wodospadzik. Bajka. Bajka. Miejscówa się sprawdziła. Także cieszy mnie to bardzo. Telefon teraz mam na statywie, bo jest mi znacznie wygodniej. Idzie znowuż coś równie dużego. Odłożyłem to na dno. Zobaczymy, czy uda się to wyjąć. Trzymać kciuki.
No, czuję, że się odczepiło. Ale chwileczkę, wiem, w którym miejscu to kładłem. Odczepię sobie tylko te dziabągi. Siedzi. A jednak nie, jednak to brzeg. <laughs> Kurwa. Ja pierdolę. Słuchajcie, jest trochę lipa. Nie miałem na sobie kamery. Poszedłem po nią, jak sami widzieliście, przybliżyć ją na statywie tutaj. Odłożyłem ten ciężar blisko brzegu. No i ten brzeg oczywiście jest jaki? Metalowy. No jak się domyślacie, magnes do niego przywarł. To będzie batalia. To będzie batalia, żeby go teraz wyciągnąć. No nie, będę musiał dzwonić po znajomego. Ja pierniczę. A tak się pilnowałem, żeby koło tego brzegu za blisko po prostu nie iść. Masakra. Dzwoniłem już do znajomego. Jest w pracy, zaraz właściwie kończy zmianę. Podjadę po niego, przyjedziemy tutaj. No i spróbujemy to we dwójkę targnąć, bo <laughs> no sam nie dam rady, nie ma opcji. Sami żeście widzieli. Pręt odłożyłem tam, wiaderko zabieram do auta, siatka na razie zostaje. Linę tylko wrzucę do wody po prostu, żeby nikt przez najbliższe pół godziny i tak by w zasadzie nie dał rady pewnie tego wyciągnąć, no ale żeby nikogo nie korciło. No i co? Widzimy się za chwilę przy kolejnej próbie wyjęcia magnesu, tym razem w dwie osoby. Dobra, jesteśmy na miejscu. Jest ze mną znajomy, który pomoże mi podjąć ten magnes. Ustawiam statyw. Damy radę? <laughs> Cholera wie, kurwa.
Musimy.
Dobra, ustawiam statyw i działamy. Timelapsik.
No. Jest, kuźwa, udało się, patrzcie, patrzcie, co żeśmy wykminili. No szarpanie nic nie dawało, jak żeście widzieli. Ta rurka, którą wcześniej wyłowiłem, na końcu miała taki cwancyk, no nie wiem, jak to nazwać. Przewlekliśmy przez to całą linę, przez co tą dziurą starałem się natrafić na ucho. No i podważyliśmy po prostu.
I wyszło.
<laughs> Dzięki, Damian.
Spoko.
Stary, jest naprawdę zarąbiście. No, ale na dzisiaj już jestem wypompowany. Widzicie to po mnie. Także podsumowania nie będzie. Mam nadzieję, że się podobało. Było znowuż ciepło. Ale magnes wrócił <laughs> po raz trzeci. Także jeśli się podobało, zostawcie coś po sobie. I widzimy się w następnym odcinku. Na razie.